No i co? I co?
A i niestety teraz strata i pytanie, końcówka dość nerwowa.
Bye.
Komury na środek, ale gazem! Tylko powoli, powoli, żadnych zbędnych ruchów. Ty, z zabaru wyjdź, chodź tu, wyjdź, ruchy, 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 wyjdź.
Ja?
Nie, zostań, wróć, zostań! Dawaj, co masz w kasie, tylko żebym ręce widział, bo łeb rozwalę! Ty, Co się jopisz?
Co?
A? A? Jest ktoś na zapleczu?
Jezu, nie możesz chwilę poczekać? 3 minuty meczu zostały, chłopie.
A! Pytałem, czy jest ktoś, kuźwa, na zapleczu ktoś się kręci, na obejściu, znaczy w zagrodzie, w obrębie. No kuźwa, czy jest ktoś oprócz was, co tu siedzicie?
No nie, no jesteśmy tylko my, Darek Szpakowski komentuje.
A to kuźwa, to tak bardziej, żeby się przestraszyć.
Morda! Ej, ty, co to? Co powiedziałem? Żeby się nie ruszać, tak? Kuźwa! Dobra. Wyskok z kasy, wszystko, co żeś uhandlował. A uwaga, bo to jest napad! Dowcipna, dowcipna. Mam cię na oku.
Dobra, rabuj pan, tylko szybko, no. A wracając do pytania, coś pan uhandlował, to nic. Nic. Rozumie pan? Zero. Jeszcze mi nikt nie zapłacił, taki to biznes jest. Jeszcze mi napadają.
Kuźwa, no! No.
Wtedy jak ręką ruszałem, to chciałem płacić. I co pan krzyczał? Mam tu 10 złotych z napiwkiem, proszę.
A ja dziękuję, to jemu pan daj.
Dobra, ty. Dawaj portfel, ale szybko, szybko, bo jak się zezłoszczę, to... Co to jest? Co to jest? Kuźwa.
Żona mnie do szewca wysłała.
Nie macie czegoś więcej? Co jest? Co tam macie? A? Co tam macie? A?
Na tę sytuację pod naszą bramką. Aj! No, mają biało-czerwoni sporo szczęścia.
Borys, ale co to jest? Co to ma być? Przecież ja wyraźnie mówiłam, tak? Żadnych facetów, babski wieczór, moje urodziny.
Dobra, dobra, cicho, dzwonię do Eliski, kiedy przyjadą.
Aha! I co, kuźwa?
I co?
To dla mnie? Boże, dziękuję, kochanie.
Co jest, kuźwa? To jest napad.
Uuu, jaki zły.
Kuźwa!
Szybki kontratak, dobre dogranie w pole karne. Jest szansa, strzela! Aj, jak niewiele brakowało!
Kuźwa.